A w tym tygodniu czas na premierę. Premierę najnowszego samochodu od Lexusa, czyli tak naprawdę kompaktowego samochodu crossovera, pierwszego crossovera takich najmniejszych rozmiarów właśnie jeśli chodzi o markę Lexus. LBX, tak. Tak naprawdę trzyliterowa nazwa zawsze była zarezerwowana dla samochodów sportowych. Ostatnio użyta na przykład przy modelu LFA, teraz pojawiła się w przypadku najnowszego crossovera właśnie od Lexusa. A od czego nazwa? Lexus Breakthrough Crossover, czyli przełomowy model właśnie jeśli chodzi o Lexusa, przełomowy crossover i faktycznie jest tym przełomowym crossoverem. Nowoczesna platforma GAB, czyli tak naprawdę zaciągnięta z Yaris Crossa, przemodelowana właśnie przez Lexusa. Są inne wymiary, wymiary ze względu w szczególności na przykład na rozstaw kół. Jest większy rozstaw kół po to, że Lexus bardziej stwierdził, że ten samochód musi się lepiej prowadzić, dzięki czemu właśnie rozszerzył delikatnie oba koła tak, żeby ten samochód szerzej stał także na drodze, dzięki czemu to prowadzenie także będzie lepsze. Ogólna stylistyka jest naprawdę całkiem nowoczesna. Widać tu ten charakter cały Lexusa i tutaj to po prostu naprawdę bardzo ładnie jest wszystko podkreślane i jest także spójne z nowszymi modelami takimi jak NX czy RX właśnie w przypadku tych droższych modeli na przykład Lexusa. Pojawiły się także różne wersje wyposażenia, bo teraz w tym momencie na przykład Lexus nie ma już swoich słynnych wersji wyposażenia, na przykład takiej jak Omotenashi. Teraz w tym momencie postanowili zagospodarować na przykład samochody w wersji sfer. Tak, macie różnego rodzaju sfery. Elegant, Relax, Cool oraz jeszcze na przykład Bespoke. No i tak jak już Wam wspomniałem, troszeczkę zmieniliśmy także oczywiście podejście do różnych wersji wyposażenia. Jeśli chodzi o LBX-a, zaczynacie sobie od modułu Comfort, następnie przechodzicie także w wersję Elegant Emotion, gdzie już macie różnego rodzaju pakiety w formie Tech, gdzie oczywiście troszeczkę więcej jest systemów dodawanych. No i na samym końcu macie także Relax oraz Cool, i gdzie są pakiety także Premium, Advanced, gdzie na przykład jest bardzo fajny system audio klasy Mark Levinson, więc za to na pewno warto dopłacić w LBX-ie, bo w NX-ie czy w RX-ie ten oto system audio robi największą furorę. Jeśli chodzi o obręcze kół, 17, 18, 18 i oczywiście różnego rodzaju także kolejne 17 czy 18. Największym rozmiarem to są 18-calowe koła w różnych wersjach, różnego rodzaju możliwość także wyboru i co ważne także w systemie Bespoke, czyli tak naprawdę możecie sobie spersonalizować samochód dosłownie pod siebie.
Wybrać sobie takie felgi, takie wykończenie, więc tutaj macie oczywiście różnego rodzaju bardzo ładne obręcze i takie, szczerze powiedziawszy, naprawdę mocno japońsko wykonane. Czyli na przykład możecie ten samochód spersonalizować oczywiście według własnych upodobań, bo macie naprawdę sporą paletę różnego rodzaju przeszyć, różnego rodzaju tekstur, różnego rodzaju kolorów, czy także i felg. Lexus LBX to naprawdę ciekawa bryła, także kompaktowy samochód, który ma także te charakterystyczne linie, jeśli chodzi o Lexusa. Muskularny, ale nadal kompaktowy. Zobaczcie, że przywędrowały tutaj naprawdę charakterystyczne elementy. Cały ten przednia część, oczywiście w formie tej klepsydry, tak jak w nowym RX-ie już było zaprezentowane, nie ma już na przykład ramki. Jest powiększony ten wlot, żeby było także więcej powietrza do chłodnic. Mamy także nowoczesną formę świateł z literą L, która jest w tym przypadku odwrócona, bo jest kompletnie jakby do góry nogami. No i kolor. Kolory, które tak naprawdę możecie sobie wybierać, przebierać i naprawdę jest tego dosyć dużo, bo macie także po prostu sporą paletę kolorystyczną. Cement Grey, Passion Yellow, Silver Metallic, Ruby, który jest naprawdę bardzo fajnym kolorem, szczerze powiedziawszy, tak samo jak właśnie ten żółty wygląda kozacko, po prostu w połączeniu z czarnym dachem będzie ten samochód naprawdę pięknie wyglądał. Sonic Quartz, Sonic Copper, który mamy także na naszym samochodzie testowym, Black Mica, Dark Blue, który jest pięknym, intensywnym kolorem, takim granatowym. Wygląda to po prostu naprawdę nieźle. No i standardowa taka szarość, taka gwiezdna, która jest po prostu ciemnym wykonaniem. Kolorystyka naprawdę robi robotę i szczerze powiedziawszy, jak odważnie zaczniecie konfigurować ten samochód, to myślę, że będzie naprawdę zwracał na siebie uwagę na mieście. I nasz ulubiony Sonic Copper, który także przywędrował właśnie na kolorze testowego samochodu, bo na przykład taki sam kolor testowaliśmy dla Was w Lexusie RX-ie, który się także już pojawi niedługo na kanale. Jest parę smaczków, na przykład tak jak ta listwa chromowana, która jest na przykład w matowym kolorze, to naprawdę jest bardzo fajnie i podkreśla linię tego samochodu. Takie te przeloty, dodatkowo te światła oczywiście w formie LEDowej tutaj się także przywędrowały, więc naprawdę LBX wygląda całkiem, całkiem nieźle. W połączeniu także z czarnym dachem w wersji Cool potrafi to naprawdę świetnie wyglądać. Jako że Lexus chciał stworzyć naprawdę kompaktowego crossovera, to mu się także udało. Zatrudnił do tego oczywiście Europejczyków, bo także Lexus LBX jest tylko i wyłącznie oferowany właśnie w Europie, bo ma być tutaj jego największe przeznaczenie. I dzięki temu właśnie także powstały jego niewielkie wymiary. 4,2 metra długości to jest praktycznie identyczna wartość, taka jak w przypadku Yarisa Crossa, raptem o centymetr więcej. Ale postanowiono także zwiększyć, oprócz rozszerzenia kół, także postanowiono także zwiększyć delikatnie oczywiście rozstaw osi. 2 cm więcej Dzięki czemu Lexus był w stanie wygospodarować delikatnie więcej miejsca w środku, co także faktycznie delikatnie jest w stanie widać. Lexus LBX tak naprawdę ma bardzo sporo miejsca także w środku. Zobaczcie także, że jest kompletnie modernistycznie i przemodernizowany względem właśnie Yaris Crossa, na którym bazuje. Kompletnie inne materiały, kompletne inne wykończenie, to co faktycznie w Lexusie najczęściej jest różnicą. I tu widać na przykład pokrewieństwo także z Lexusem NX-em czy także RX-em, bo wszystko jest wykonane w takiemu zmysłowi projektowania Tazuma, czyli oczywiście to, że kierowca ma oczywiście skupić swój wzrok na tym, co się dzieje na drodze i cały wzrok także ma kierować przez szybę. I faktycznie to jest także ważne w Lexusie. Identyczne jest zrobione także wszystko tak jak właśnie w NX-ie, że macie także duży head-up display, na którym macie bardzo dużo informacji. Kierownica jest identyczna tak jak w Lexusie RX-ie czy NX-ie, tylko jest delikatnie mniejszych rozmiarów. Także posiada także te świetne gładziki, które naprawdę są bardzo fajnym systemem. Na środku także zmieniło się dosyć sporo, bo mamy tutaj ekran delikatnie przeprojektowany, delikatnie inny i tu już jest ten nowy ekran, oczywiście Lexus Link, który warto także wspomnieć, że mamy tutaj naprawdę dosyć dużo zmienionych rzeczy. Okolice chyba 12 cali macie tutaj na pokładzie, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny element. Kompaktowa także konsola środkowa oraz bardzo przyjemne materiały na środku w formie alkantary czy zamszu, który jest tutaj. Macie także różnego rodzaju przeszycia w formie na przykład takiej miedzianej, także wstawki w formie tego przeszycia, a także miedziane wstawki także pojawiły się właśnie też na fotelach. Bardzo przyjemnie to jest wykończone, ten materiał także jest naprawdę mega, mega po prostu przyjemny, ale Lexus nas przyzwyczaił do tego, że faktycznie te materiały są naprawdę konkretne. Do tego oczywiście różnego rodzaju gama kolorów, jeśli chodzi o pasy w środku. Możecie mieć czarne pasy, możecie także mieć kolor beżowy, a także i słynny kolor taki czerwony, na przykład taki jak Lexus naprawdę dosyć często także stosował. Jeśli chodzi na przykład o wersję wyposażenia w środku, możecie mieć różnego rodzaju materiały. Zobaczcie, że tutaj naprawdę jest różnego rodzaju skóra, skóra tradycyjna, naturalna, skóra anilinowa oraz różnego rodzaju także kolory, które możecie sobie wybierać. Naprawdę tych kolorów jest sporo oraz przeszyć także jest sporo. To wszystko możecie sobie wybierać dosłownie pod siebie. Różnego rodzaju także wykończenie w formie jasności. Możecie mieć jasną skórę w formie beżu, możecie mieć na przykład także piękną alpejską biel także w środku. Tego na przykład jest naprawdę sporo i każdy detal możecie sobie tak naprawdę personalizować pod siebie. Choć szczerze powiedziawszy, ja jestem fanem połączenia skóry, na przykład razem z tym pięknym zamszem, właśnie w wersji Bespoke. Naprawdę jest tu naprawdę dosyć przyjemnie to wszystko wykonane. No i tradycyjnie elektroniczne klamki, które są w tym samochodzie. No i to, co przywędrowały oczywiście rzeczy takie stylistyczne, jeśli chodzi o Lexusa, czyli na przykład czarny dach w wersji Cool, który także oczywiście możecie sobie dobrać w różnych pakietach, oraz klamki elektroniczne, które na przykład znamy już z NX-a czy RX-a. Czy to jest świetne rozwiązanie, to także Was odsyłam na przykład do materiału o NX-ie, gdzie żeśmy faktycznie pokazali, czy te klamki mają dzisiaj sens, czy to jest tylko i wyłącznie bajer. Ale tak naprawdę Szczerze powiedziawszy, cała bryła i kompaktowość tego samochodu jest naprawdę na wysokim poziomie, a w szczególności ważne jest to, że wygląda lepiej niż Yaris Cross, który jest tak naprawdę jego bliźniakiem. Projekt Lexusa to jest coś, co naprawdę bardzo lubię. Charakterystyczne linie także tutaj się pojawiły. Zobaczcie na pas LEDowy, który także się tutaj pojawił, łączący oczywiście dwa światła. Światła w pełni technologii LEDowej. Do tego także miejsce znalazło się oczywiście na nowoczesny napis rozstrzelony Lexus, bo tablica przywędrowała sobie oczywiście na dolną jego partię. Naprawdę bardzo ładnie to jest wszystko narysowane. Podkreślone także takimi wstawkami w formie takiego matowego chromu, który naprawdę dosyć dobrze wygląda. Wydłużona lotka, a także naprawdę wąska szyba z przyciemnieniem naprawdę robi tutaj oczywiście robotę. No i to, co robi także robotę, to jest na przykład elektrycznie unoszona klapa. Tak, w crossoverze to jest naprawdę też fajny element. I pojemność bagażnika. Tutaj mamy dosyć podobne wymiary i podobne pojemności do Yaris Crossa. 332 litry pojemności bagażnika w wersji z napędem na przód, bo kiedy macie wersję 4x4, czyli tak zwaną i4, ta pojemność bagażnika już delikatnie jest oczywiście zmniejszana ze względu na napęd. Materiały, szczerze powiedziawszy, dosyć przyjemnej jakości, chociaż widać, że tutaj już delikatnie zaoszczędzono, a pod spodem mamy oczywiście miejsce na także oczywiście koło w sprayu, czyli tak zwane koło dojazdowe nowoczesnej formy. Całkiem nieźle i nawet pojawiła się oczywiście możliwość reglowania zamków, także jednym przyciskiem. Lexus LBX w takich kompaktowych wymiarach widać naprawdę praktyczność stoi na wysokim poziomie. Kompaktowe wymiary, ale także w miarę sensowna ilość przestrzeni. Jeśli chodzi o przestrzeń, także w środku jest całkiem nieźle. Nad głową tej przestrzeni jest dosyć sporo, także na kolana także nie będzie większego problemu, choć myślę, że dłuższe osoby już będą miały problem ze względu na to, że to jest jednak kompaktowy crossover marki Premium, to tu tego miejsca na kolana będzie troszeczkę mniej. Ale wygodnie się siedzi. Kanapa jest także dosyć długa oraz podniesiona dosyć wysoko, dzięki czemu macie w miarę sensowną pozycję nawet na dłuższych trasach. To, co jest najgorsze w tym samochodzie, to jest wsiadanie. Otwór drzwiowy jest naprawdę niewielkich rozmiarów i to dosyć irytuje w tym samochodzie, bo po prostu macie dosyć mocno zabudowaną tą część. Ale tak to materiały dobre, głośniki się pojawiły, piękna alkantara. Tak naprawdę nawet nie mamy podłokietnika, mamy tylko i wyłącznie dwa porty USB-C, dzięki którym możemy naładować oczywiście nasze smartfony i to jest praktycznie tyle. No, a Lexus LBX to tak naprawdę jest to, co znamy już na przykład z Toyoty, czyli układ hybrydowy. Jeśli chodzi o Lexusa, oczywiście to jest dosyć znane, że Toyota i Lexus mają identyczne układy silnikowe i korzystają z tej samej technologii. Tak samo jest w przypadku LBX-a. Silnik w LBX-ie to jest tak naprawdę Yaris Cross. Tak, 1,5-litrowy silnik Yarisa Crossa także tutaj wylądował.
Choć jest już to nowsza generacja, tak naprawdę piąta generacja układu hybrydowego, jest tutaj naprawdę sporo zmian. Inna jednostka sterująca, troszeczkę więcej mocy, 136 koni, delikatnie przeprogramowana skrzynia oraz inny układ, jeśli chodzi o elektrykę. Bardziej wydajna bateria to właśnie jest w stanie nam wygenerować okolice 136 koni mocy, czyli tak naprawdę dosyć niewiele, ale Lexus LBX jest w miarę także lekkim samochodem, bo macie raptem tonę 280 kg masy tego samochodu, co robi w miarę z niego lekkiego crossovera. Dodatkowo 13 koni, możecie mieć umiejscowiony silnik elektryczny na tylnej osi, który także jest w stanie Wam zapewnić dodatkowy układ 4x4, oczywiście ze znanym systemem i4, więc tutaj zbytnio Lexus się nie popisał, po prostu zrobił delikatną modernizację, modyfikację, ale tak naprawdę jest to zbliżony układ właśnie do tańszej Toyoty Yaris Cross. No tak, moi drodzy, piękny materiał premierowy, ale nie zapomnijcie także o subskrypcji kanału MotoOkiem, bo to dzięki właśnie Waszym subskrypcjom my jesteśmy także zapraszani na takie piękne eventy, mamy także dostęp do ciekawych samochodów i możemy Wam faktycznie je pokazywać właśnie Wam na Waszych telewizorach, na Waszych ekranach. Więc dzięki serdecznie za subskrypcję, dzięki za obejrzenie także tego materiału, do zobaczenia także w następnym.